Drodzy widzowie, z tej strony ja, Ksawery Gaming.
Co?
Dzisiaj będziemy otwierać dwa big boxy i mega box. Na początku big boxy. Dobra, Mateusz wyszedł, więc musimy chwilę poczekać. No już, chodź, chodź, chodź.
No też wyszedł.
Wejdziesz? Okej, no to wejdź.
Ten miał blisko megabox.
Dobra, była chwila przerwy, bo mój brat wyszedł z Brawla. Ja otwieram Big Boxa, ale też otwórz Big Boxa.
Ja też otworzyłem.
Dobra. Na raz, dwa, trzy. Raz.
Dwa.
Trzy. Ile mam? Trzy. Mam nadzieję, że coś wypadnie. No nie, no nic. Z Big Boxa na razie nic.
Też.
Teraz karneciku, a ty kup, a ty kup, a ty kup, okej?
Co?
No kup Big Boxa, kup.
No.
Big Boxika.
Ja kupię oczywiście jedno Big Box.
Raz, dwa, trzy, start. Trzy.
Trzy.
Kurde, no nic. I teraz, drodzy widzowie, Megabox. Zaraz otworzymy Megaboxa.
Nic.
Mój brat też otworzy Megaboxa, to jest właśnie fajne. A ty jesteś przygotowany?
Jestem.
To raz.
Nie jestem, muszę klikam karnet dopiero.
Poczekaj. Poczekaj, muszę jeszcze kod zmienić na kodę Ewę.
Co? Czy mamy to na tym odcinku tak gadolimy? Już?
Ewę.
No już?
No już, raz.
Już klikałem.
Ja też. Raz, dwa, trzy.
6! 6!
Sześć!
Ja też mam 6!
Dobra, klikaj do jedynki.
Ale na linii mam! Ale na linii!
Poczekaj, klikaj na jedynkę. No, na jedynkę.
Jedynka się świeci.
Drodzy widzowie, raz, dwa, trzy. Gadżet.
Mi dropnęło!
No co? No ja mam gadżet do Colda, ten dobry. No tak słabo, no. Ale chociaż coś.
Ale to jest...
No gadżet, no gadżet, gadżet, gadżet.
Ej, to jest nowa postać! Nowa postać!
No.
Penny!
A patrz, co ja mam. Mateusz.
Masz tego dobrego gać.
Po co wypróbowujesz?
Penny! I no mam właśnie! Tu mam właśnie...
No chodź zobacz, jakiego mam gadżeta.
No widziałem już go!
Tego fajnego. A to no dobra, no to możemy zagrać rundkę. Ty Penny, ja Coldem. Dawaj.
No to co się tak cieszysz? No przecież... Rozładuję, jakby był fail. No, dosyć udany opening. No dosyć udany opening. Jeszcze drugi perki gadżet albo postać. Dobra, bum bum bum. Papi papy, papa.
No za dobry jesteś.
Dobra, winek, winek, winek. Gadżet.
Gram tymi nowymi postaciami.
A ja gadżetem.
No, a ja mam...
O kurde, trochę słabo. Minus 3. Ja też mam Penny, ale ja nie zagram Penny. Ja zagram Roxu Koksu. <laughs> Kodę Ewę oczywiście.
Gram odcinek, bo ja mam żebym miał jeszcze Big Boxika tam blisko.
No dobra, no to tworzysz może, ale to później, po odcinku. No dobra, dobra, dawaj, dawaj Andrzej.
Ja gram Penny.
Czego tak się cieszysz, panie Zlomku? No ten od razu dzisiaj z rana kupuje gadżeta do szelki.
Megaboxa. No, a teraz mam wszystkich Megaboxa.
No bo musimy nagrywać odcineczki, wiesz o co chodzi. A bez odcinków nie ma rzeczy. A ja co, nagrywam odcinek na YouTube'a. Drodzy widzowie, to był najlepszy traf Matiego w historii Brawl Stars. Nie no, oczywiście miał lepsze postacie. Dzięki, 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 jaki, jaki, ładny, ładny, ładny. No kurde, Felek, kto pamięta. Ja też mam kiełka. Kto pamięta odcinek, daje łapkę w górę. A tak w sumie dajcie łapkę w górę i ten, kto ma czerwony przycisk, to jak daje na szary oczywiście. I let's go, let's go, let's go. Po co tak się cieszysz? Po co tak się cieszysz? Po co tak się cieszysz? Z głupiego Leona. Po co tak się cieszysz? Nie polecam, no w sumie polecam, no dobra. Żeby się nie obraził, ale tam kanał jest. Manik, Podbuga, NQ, Planków oczywiście. Jak chcę go subskrybować, to lepiej, żeby, nie wiem, jak chcą, to mogą go subskrybować, jak tak chcą. Ja go nie subskrybuję, nie no, żartuję, subskrybuję tak specjalnie, żeby się obraził, oczywiście. Dobra, na one, na one, na one, na one.
No with the farmy, with the zombie. Dobra. Ja tego nakupiłem sobie darmo, ale no mnie tu tam nie wykacz. Oh, we I don't want to break on me. No dawaj, zwierzeczka, no. Kurde, no. Jest! Kompas. Dobra. No już wypiłem. Dobra, dobra, łynek, łynek, łynek. Dobra, cześć widzowie, cześć i czołem.